Jak ważne są pasze genetycznie modyfikowane dla hodowców drobiu?
Drobiarstwo dynamicznie rozwijające się w ostatnich latach w Polsce zużywa ponad sześć i pół miliona pasz. Z tego około od dwudziestu do dwudziestu pięciu procent jest w tym modyfikowanej soi genetycznie, która stanowi białko. Po wycofaniu mączek mięsno-kostnych parę lat temu jest to jeden z podstawowych surowców dostarczających odpowie-, stwarzających odpowiedni bilans paszowy, który przyczynia się do optymalnego tempa wzrostu, jak również do obniżki kosztów, gdyż pasze modyfikowane genetycznie są jednym z bardziej efektywnych, a nie drogich składników produkcji pasz.
E, czy dla hodowców drobiu jest alternatywa dla stosowania pasz genetycznie modyfikowanych?
Próby podejmowane były stosowania alternatywnych źródeł za mo-, za pasze modyfikowane genetycznie, takich jak bobik, jak łubin, ale to są rzeczy, które rzeczywiście w drobiarstwie praktycznie minimalnie, minimalnie się mogą nadawać, gdyż stanowią pewne zagrożenie, które występuje podczas karmienia tych zwierząt. One posiadają określone składniki, które niekorzystnie wpływają. Dlatego też jedynym, jakim możliwym jest, jest mączka mięsno-kostna, tylko procedura zatwierdzania i dopuszczania w Unii Europejskiej jest dość skomplikowana, jak również my też, będąc wielkim eksporterem i mając możliwość wysyłki na państwa arabskie, zastanawiamy się, czy stosować mączki mięsno-kostne, ponieważ jest to nieakceptowalne przez niektóre wyznania arabskie w tych rejonach świata, na których chcemy eksportować ten produkt nasz.
Polski przemysł drobiarski jest liderem w Europie. Czy zakaz stosowania pasz genetycznie modyfikowanych zachwieje pozycję polskiego przemysłu drobiarskiego?
No jest, bezspornie jest liderem. W roku dwa tysiące czternastym przy produkcji ponad dwa miliony dwieście tysięcy ton mięsa drobiowego zajął czołowe miejsce, pierwsze miejsce w Unii Europejskiej. Proszę Państwa, zmiana z modyfikowanej na genetycznie na niemodyfikowane genetycznie droższą z tą soję przyczyni się na pewno do wzrostu kosztów produkcji i to przyczyni się również do zmniejszenia naszej konkurencyjności na rynkach unijnych, które w zdecydowany sposób korzystają z tego, że nasze produkty są bardzo wysokiej jakości, ale są również niedrogie. I tutaj jest bardzo poważna obawa o możliwość zachwiania tej produkcji i zmniejszenia eksportu zdecydowanie. Natomiast dostępność mo-, mo-, soi niemodyfikowanej na rynkach jest bardzo ograniczona i stąd nie ma praktycznie możliwości pokrywania tych około miliona sześćset tysięcy ton zużywanej soi do i zastąpienia jej niemodyfikowaną genetycznie soją.
Ostatnie. Jak pan ocenia stosowanie przez niektórych producentów jaj hasła wolne od G M O?
Znaczy jest to moim zdaniem pewne, pewne przekłamanie, które występuje dla celów marketingowych zrobione, gdyż większość badań, jak również wyniki unijne wskazują na to, że mimo karmienia ptaków paszą modyfikowaną genetycznie, ani mięso, ani jaja nie zawierają absolutnie żadnych pozostałości, które wskazywałyby na to, że pasza była modyfikowana genetycznie.